Siema, siema, kurwa, witam. <laughs> Witam serdecznie, kochany widzu. Dzisiaj anime recenzja kolejna, bo fajne to jest w ogóle Tonikaku Kawaii, potężne anime, zakochałem się, nie wiem, można co dać, to fajna muzyka powinna właśnie wjeżdżać.
Jeszcze wesołych świąt.
Teraz wyjebany mam, chcę tylko pieniądze i do końca będę sam, umrę też samotnie teraz.
A więc bohaterami tej mongolskiej opowieści jest Nasa Yuzaki oraz Tsukasa Yuzaki. W całym anime chodzi o to, że w zawrotnym tempie Nasa i Tsukasa zostali małżeństwem. Po prostu spotkali się. Nasa jej tam miłość wyznaje, a Tsukasa na to gościu, gościu, słuchaj, <laughs> my się nie znamy, nie zostanę twoją dziewczyną, mimo tego, że jesteś młodym, elokwentnym chłopakiem, ale już twoją żoną mogę być. I wszystko polega na tym, że poznają się przez całą serię i w każdym etapie widzimy nowy epizod tworzenia więzi i cały czas któraś stron próbuje zrobić krok naprzód. A i w ogóle ten Nasa był takim molem książkowym, ścisłowcem, łeb nie odparada, jak to się nie wiem, jak to się mówi, matematyczny mózg, ścisłowy, no jak podkreśliłem, według mnie to był taki spełniony człowiek dwudziestego pierwszego wieku, takiego jakby można sobie wyobrazić, takiego inteligentnego chłopa, co siedzi w pierwszej ławce i słucha zawsze tego, co nauczyciel mówi, i potem wychodzi, że jest zajebisty, właśnie dostaje z taką babę, spełnia swoje życie. Przy tym będąc ziomeczkiem, który zawsze ci pomoże w trudnej sytuacji życiowej, jeszcze dokładnie ci wskaże, co możesz zrobić na przykład, żeby kasę zarobić z dezodorantu swojego, którego będziesz produkować, żeby pachnieć jak anime dziewczynki. <laughs> I próbują robić rzeczy, które małżeństwo powinno bynajmniej robić, tak ze stereotypu, ale z drugiej strony no my się nie znamy i nie wiem, nie wiedzą, na ile mogą sobie pozwolić. Anime to jest kurwa genialne i mój jeden z lepszych tytułów, jakie obejrzałem w ciągu paru miesięcy. Kocham z całego serduszka, ale tak tylko do weekendu, bo dalej nie mam czasu, zapracowany. Moje serce urzekły te wszystkie emocje, które były bardzo dobrze oddane i pokazane. Wejście w psychikę bohaterów, jakie to zakłopotanie. Chęć bycia najlepszym do swojej miłości, ale nie wiesz jak. Psychika czasem siada, bo za dużo prób myślenia tego wszystkiego, głowa od tego boli w ogóle, to jest kur... Ale fajne to jest łamanie konwencji romansu, wszystko tak nagle i nie ma tego, że czekasz do ostatniego odcinka na trzymanie się za ręce. Bo właśnie w romansach jest zazwyczaj skupienie się na drodze, jaką ludzie robią, żeby zbudować swój związek, a tu jest pokazane, jak już to wszystko wygląda, całokształt i utrzymywanie tego wszystkiego. Oraz jest widoczne zainteresowanie nie tylko z jednej strony, są szczere emocje pokazane, nie masz tego pojebanego domyślania się właśnie.
Też widzowie.
Widzowie, chciałbym zwrócić uwagę na super oprawę graficzną. Ja, widzowie, jestem osobą, która bardzo uwagę na estetykę wykonania wszystkiego, a to jest bardzo na dobrym poziomie, jest bardzo proste, no ale to przyjemne, bo ja wiem, że da się to zrobić lepiej, ale właśnie, ale właśnie budzą tą śliczną i nietypową kreską zainteresowanie do swojego tytułu.
Bardzo zwraca uwagę.
Ja powiem widzowie szczerze, że ja się zdecydowałem imo na obejrzenie tego tylko dlatego, że była unikatowa kreska i rzuciło mi się to bardzo w oczy. Ale jeśli mówimy o fabule, ja uwagę przykułem na to, co się działo w głowie Nasy, te wszystkie dylematy, chęć uszczęśliwienia Tsukasy i przez to słuchał głupoty od swoich koleżanek, koleżanki i w ogóle innych ludzi. A Nasa jest co inny człowiek od niego chce, co myśli i ogólnie nie ogarnia psychiki innych ludzi, ale miał szczęście z powodu, że jego żona była bardzo ogarnięta i wyrozumiała, taka wymarzona baba każdego z nas, a bynajmniej w większości.
Nerny, strasznie mnie nie ogarnia.
I w ogóle ten Nasa był taki samotny strasznie, on tylko chyba miał tą jedną rodzinę, co im tak pomógł, oni też się z nim trzymają dla kasy, nie wiem, albo go lubią, ja tam trudno mi oceniać. Do tego wszystkiego trzeba zwrócić uwagę, że anime pokazuje, że miłość widzowa jest lekiem na wszystko i jaka radość potrafi przynieść w życiu każdego z nas, jeżeli w ogóle do tego dojdzie. Część jaka jest pomiędzy protagonistami jest nie do opisania, były momenty B, to co domem się kurwa spalił, a mimo tego wyjebane, mam siebie, a to było ryzykowne zagranie do wykonania widzowie, bo w anime, jeżeli źle by to zrobili, anime zaczęłoby mieć tempo niespełnego danego romansu, który na nic się nie nadaje. Aczkolwiek, kochani, zostało to wszystko bardzo rozplanowane, widać, że dobre jest to wodzone przez potężnych Japończyków. Jeszcze anime zyskuje u mnie plusy poprzez dobre wykonanie bohaterów pobocznych, drugoplanowych bądź epizodycznych. Ja jestem tym wszystkim zachwycony, w szczególności fabułą i także przełamywaniem się bohaterów, pokazane jak to wszystko psychice działa, jak także oprawą graficzną i muzyczną, opening zajebisty. Zajebiście jest wszystko, kocham was. <laughs> Dobra, dobra. Podsumowując, chwilę temu obejrzałem ostatni odcinek i wszystko co jest w tym anime jest strasznie słodkie i urocze. Do tego też tego taką uwagę przyciąga do siebie i uważam, że ta bajeczka przyciąga oglądających do siebie poprzez to, że każdy chciałby mieć taką osobę jak Tsukasa. Niekoniecznie to musi być dziewczyna, baba czy jak to woli, ale to mogłaby być jakaś bliska osoba, tak zajebiście po prostu mieć takiego kogoś fajnego przy sobie. Ta mongolska opowieść taki czar na nas rzuca, ale pokazuje, że aby tak żyć, trzeba coś zrobić w tym kierunku. <laughs> Kurwa, niekoniecznie pod tira wskakiwać, ale zacząć robić ruchy słowem końca po prostu, aby coś otrzymywać, trzeba coś dać. Ukazany jest yin-yang relacji między gatunkiem Homo sapiens, który wyewoluował z małpy i rozjebał neandertalczyków, essa. Piękna bajka, kocham. Jeszcze ja wiem tak na koniec szybko, że może być romans, może się wydać, jak to robi fajne, ale wiecie, zajebiste, tak powiem, warto obejrzeć. I kolejny zajebisty film zrobiony.